Załóż więc sukienkę, swoje białe butki, uśmiechnij się do mnie, bo to dobry znak.
Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat.
Po co więc się krzywisz, swoją buźką kręcisz? Ja tylko do ciebie długie listy ślę.
Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat.
Ta dziewczyna jest inna, ma niebieskie oczy, różową sukienkę, bardzo kocham ją.
Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat.
Ho, ho!
Na podwórzu, na podwórzu cztery kare konie stoją.
Na podwórzu.
Lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. Lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. A jak mi się znudzi wreszcie, kupię sobie konia w mieście.
Wreszcie.
Kupię konia i aksamit i pojadę z cyganami. Kupię konia i aksamit i pojadę z cyganami. Jadę w Polskę z taborami, koniom grzywy wiatr rozwiewa.
Taborami.
A ja jadę z cyganami i o cyganeczce śpiewam. A ja jadę z cyganami i o cyganeczce śpiewam.
Szanowni Państwo, a teraz uwaga, bierzemy się pod rączki, pod łokcie, robimy młyneczki. Ale na dwie osoby, na dwie osoby. Hop, hop, hop. I w prawo, i w lewo.
Znałem cyganeczkę Zosię, kazali mi ją poślubić. Lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić.
Piosenka przywędrowała do nas zza wschodniej granicy. Słuchamy, jedna nutka. Kto wie? Pan wie, słucham. Dobra, idę. Drogi Michale, jaka to melodia?
Białej rosy.
Białej rosy, Michał! Michał, to nie jest ta melodia. Sorry. Uwaga. Dwie nutki. Kto wie? Kto wie? Pani wie. Angelika, jaka melodia?
Kanikuły.
Kanikuły, Angelika! Angela, to nie jest ta melodia. No i tak. Uwaga, trzy nutki. Pan Marcin twierdzi, że wie. Marcin, zastanów się, już dwójka spaliła. Do trzech razy sztuka. Marcinie, jaka to melodia?
Sokoły.
Jeszcze raz.
Sokoły!
Czy hej, sokoły?
Hej, sokoły!
Poproszę brawa dla Marcina, to jest ta melodia! Tak jest, flaszeczka od młodej pary. Marcin, śpiewamy? Marcin, śpiewamy? Śpiewamy, wstajemy na nóżki! Ha, ha, ha! Ej, tam gdzieś znad czarnej wody siada na koń ułan młody, czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czule z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły, dzwoń, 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 dzwoneczku mój stepowy, skowroneczku. To jest ten moment, aby państwo młodzi wzięli szablę w dłoń i dokonali pierwszego małżeńskiego cięcia tortu weselnego. Państwo młodzi, prosimy bardzo, czyńcie swoją powinność! Mili goście, tort weselny kroić czas. Niechaj każdy go skosztuje chociaż raz. Niech go kroją ręce młodych dla osłody, a bukiekom taki sam na złote gody. 1, 2, 3, 4.
Tak to zrobić mogłaś tylko ty. Zamiast ciebie miałem tylko łzy. Zrozumiałem, że to był mój błąd. Co mam zrobić, by być z nią? W tajemnicy ktoś powiedział mi, ona marzy i o tobie śni. Czemu trudno dzisiaj zdobyć się na wyznanie i na gest?
Tak kocha się tylko w filmach, rzeczywistość jest już inna. Inny głos, inna twarz, to nie jest to. Tak kocha się tylko w filmach, rzeczywistość jest już inna. Inny głos, inna twarz, to nie jest to.
1, 2, 3, 4.
Tak kocha się tylko w filmach, rzeczywistość jest już inna. Inny głos, inna twarz, to nie jest to. Tak kocha się tylko w filmach, rzeczywistość jest już inna. Inny głos, inna twarz, to nie jest to.
Ja wokół widzę małolatki, Każda chce mnie jak cysia matki. Nie, nie maleńka, please, bez żartów. Odbij, jak nie masz nawet lat 18. Tylko dorosłe, piękne cizie. Ty na razie jesteś level niżej. Małolatko, proszę schowaj dekolt, bo do kształtnych piersi ci jeszcze daleko. Młoda kobieto, co na to twoja mama? Czy ona wie, że biegasz taka rozebrana? Mnie to nie imponuje wcale. Nie, nie wychodź, ja tylko świrowałem.
Małolatki au, małolatki są tu, małolatki au, jedna już wchodzi na stół. Małolatki au, druga ma kucy strój. Małolatki au, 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 au.